Witam, nazywam się Maryla Smukowska. Chciałabym się podzielić z Wami dzisiaj y, takimi moimi spostrzeżeniami na temat zmian. Owszem, wszyscy widzimy, że naokoło nas no, zaszły naprawdę potężne zmiany. Samo to, że musimy siedzieć w domu, musimy, chcemy, nie chcemy, trzeba. I tak dalej, ale wiemy dlaczego. Jest taka sytuacja, jak jest. I tutaj każdy od razu myśli negatywnie. No i wcale się nie dziwię. No bo z jednej strony trzeba zadbać o rodzinę, trzeba zadbać o siebie, trzeba się postarać o jedzenie, o produkty, o to, o pieniądze. Tu nie ma pracy, tu nie wiadomo jak będzie, jak to długo, jak to dalej. Zamykają różne rzeczy, różne sklepy, różne działalności ludzie zamykają też, ponieważ to, tak jak się wydaje, nie ma racji bytu, to nie ma racji bytu, tamto nie ma racji bytu. I tak w sumie chodzi o to, że człowiek popatrzy naokoło, a jeszcze dołożą tylu zarażonych, tylu zmarłych i tylko powiedzieć, bójmy się. No tak, ale co z tego strachu? Zmiana jest, tak. Niektórzy są otwarci na różne zmiany, inni nie. Ale nawet i ci otwarci na zmiany na pewno nie oczekiwali takiej zmiany. Tylko jeżeli zmiana, to już na lepsze. Chociaż w ogóle bali się wyjść ze starych schematów, ze starych, jak to nieraz się mówi, ze starych, może niechcianych, ale znanych rzeczy, faktów, zdarzeń i tak dalej. Czyli ze starego mieszkania, ze starych mebli, ze starych ubrań, ze starych, na przykład nie, praca się komuś nie podobała, no to może by chciał zmienić, ale się bał. To taka zmiana, tak? Że może innej nie dostanie, może, może gorsza będzie. Natomiast na pewno w tej chwili ta zmiana, która jest, to nie jest taka, jakiej do tej pory żeśmy się spodziewali, do jakiej jesteśmy przyzwyczajeni, tak? Zmieniamy coś, co znamy, z takiego na takie, albo gorsze czy lepsze, ale to znamy. W tej chwili to, co się dzieje, tego nie znamy.
Ale nie zapominajmy, że to, o czym myślimy, to, co gromadzimy w głowie, to jest cała energia, która się wokół nas zbiera. Dlatego, że myśl jest energetyczna. Jeżeli negatywnie myślimy, to tą negatywną energię wokół siebie zbieramy. Więc jak my możemy chcieć, żeby coś dobrego się wokół nas działo? I teraz w takiej rodzinie mąż zbiera energię negatywną, żona zbiera, dziecko zbiera, dziadkowie zbierają, czy znajomi zbierają. I teraz się wszyscy spotykamy i ta negatywna energia nie tylko, że się miesza, bo jeden boi się o pracę, drugi boi się, co włożyć do garnka, trzeci boi się, że nie ma ubrania, czwarty za mieszkanie nie zapłaci. To nie tylko, że się wymiesza, ale się jeszcze powiększy. Ta energia robi się ciężka, ciemna. I przebywając w takich energiach i tworząc taką energię, człowiekowi jest ciężko pomyśleć nawet o czymś ciekawym, lepszym, przyjemniejszym. No bo jak? No nie wyfrunie z tej energii, nie da się. Natomiast jeżeli sam zacznie myśleć, że dobrze, wszystko da się przeczekać w jakiś sposób, tak? Można przeczekać, można temu zaradzić, ale przede wszystkim trzeba zacząć pozytywnie myśleć. Pozytywnie, czyli lepiej. Ja nie mówię, że od razu nie wiadomo jak, tutaj kryzys, tutaj tyle różnych sytuacji, a ktoś będzie się cieszył z takiej sytuacji, jaka jest. Nie ma takiej możliwości. Ale jest taka możliwość, żeby zacząć od siebie. Na przykład pięć minut, dziesięć minut pomyśleć, co ja dobrego bym sam dla siebie zrobił. Nie muszę tu lecieć i nie wiadomo do jakiego sklepu coś kupować. Nie. Sam wystarczy, że pomyślę, że coś obejrzę, że kogoś posłucham, że coś przeczytam, coś przyjemnego. Pięć minut przyjemności dla siebie. Jeżeli ja pięć minut, żona pięć minut, mąż pięć minut, dziecko pięć minut i tak dalej, i tak dalej. Zobaczmy, jeżeli rodzice będą uśmiechnięci, to i dziecko się uśmiechnie. I zobaczmy, to wszystko pozytywnie wokół nas się dzieje dzięki nam.
Jeżeli do tej pory martwiliśmy się o rodzinę i myśleliśmy o tym, żeby mąż był zadowolony, żona była zadowolona, dziecko zadowolone, to dlaczego teraz nie możemy pomyśleć, żebym ja był zadowolony i moja rodzina w takiej sytuacji, jaka jest? Wtedy jest więcej jasnych, pięknych energii i wtedy możemy spokojnie o czymś porozmawiać, obejrzeć jakąś komedię. W tym momencie, w tym ciężkim momencie. Dlaczego rozładuje się ta energia? Będzie nam lepiej żyć, nie będzie tej beznadziei, że ja nie wiem, co dalej, nie wiem, co robię. A pomyślałeś, czy pomyślałaś o tym, co będziesz robił, jak sytuacja się skończy, ta, która jest? Trzeba byłoby się nad tym zastanowić i zacząć zmieniać w swoim życiu na coś lepszego. Zmiana właśnie ma nastąpić w ten sposób. Zaczynam myśleć, jakby sytuacja z koronawirusem się skończyła. Zaczynam myśleć, jakby się już skończyła i co ja wtedy będę robił, czy robiła. Co ja bym chciała jeszcze zrobić, co ja bym, czego ja bym chciała doświadczyć. Przecież teraz można się tym zająć. Teraz. Jest bardzo dobry na to czas. Nie muszę przez cały dzień siedzieć i jeść. Mogę zjeść mniej. Nie muszę lecieć do sklepu się narażać. Można to zaplanować. I teraz wygospodarować ten czas dla mnie. Ćwiczyć mogę w domu. Myśleć mogę w domu. Obejrzeć coś pozytywnego, fajnego, śmiesznego mogę w domu. Trzeba zacząć myśleć, co ja mogę, co ja bym chciała. Od siebie zacząć. Ja. Nie egoistyczne ja, tylko pomyśleć. Jeżeli ja jestem ojcem albo ja jestem matką i wiem, że mam wpływ na rodzinę, uśmiecham się. Uśmiecham się, przecież to nic nie kosztuje. Mam ten uśmiech dla każdego. Zobacz wtedy, jak jest przyjemnie w domu. Jeżeli ja się uśmiechnę, ktoś do mnie się uśmiechnie, jakie to przyjemne. Nawet w takim okresie jak ten.
Trzeba zacząć zmieniać swoje życie na lepsze. Zawsze o tym ktoś mówił. Można obejrzeć dużo programów. Ludzie o tym mówią, myślą, nie tylko z myślą, że chcą zarobić. Nie tylko z myślą, że chcą ci zająć czas, ale może dlatego, że chcą ci pomóc. Pomagając tobie, pomagam sobie. Ja na przykład bardzo cieszę się, że jeżeli ktoś usłyszy moje słowa i nawet jedna osoba, jeżeli w tej chwili zmieni swoje nastawienie ze smutnego, grymaśnego, czekającego na nie wiadomo jaki koniec i czego i oczekiwania jakieś włączonego, zmieni na osobę uśmiechniętą, tylko uśmiechniętą. Bardzo dziękuję.